Na pewno słyszałeś o Judaszu, ale co tak naprawdę wydarzyło się z nim po tym, jak zdradził Jezusa? Jest część tej historii, o której rzadko się mówi, a dziś ujawnimy zaskakujące szczegóły, które mogą całkowicie zmienić twoje spojrzenie na to wydarzenie. Czego Biblia tak naprawdę nas uczy o końcu Judasza? I jak to łączy się z takimi tematami jak skrucha, wina i przeznaczenie? W tym filmie poznasz głębokie i szokujące aspekty śmierci Judasza, których wiele osób nie zna, a które mogą przynieść potężne refleksje do twojego życia osobistego. Czy to, co wydarzyło się z Judaszem, może nas czegoś nauczyć o naszych własnych wyborach? Co oznacza noszenie ciężaru poważnego błędu i czy istnieje przebaczenie nawet dla najgorszych przewinień, jeśli kiedykolwiek przeżywałeś momenty poczucia winy, czując, że popełniłeś błąd nie do naprawienia, ten film pomoże ci spojrzeć na tę historię z zupełnie nowej perspektywy. Jeśli chcesz zrozumieć, co nikt ci nie mówi o śmierci Judasza i jak to może wpłynąć na twoje życie, oglądaj dalej. Judasz Iskariota to jedna z najbardziej zagadkowych postaci w Biblii. Znany jako uczeń, który zdradził Jezusa, jego historia jest owiana tajemnicą i do dziś wywołuje wiele pytań. Jednak mało kto mówi o szczegółach jego śmierci i o tym, co naprawdę wydarzyło się po tym, jak wydał Jezusa przywódcom religijnym. Większość zna akt zdrady, ale ostateczny los Judasza to temat mniej poruszany, pełen sprzeczności i głębokich znaczeń. Aby zrozumieć, co doprowadziło Judasza do tak tragicznego końca, musimy cofnąć się do początku, kiedy zawarł układ z kapłanami za trzydzieści srebrników. W Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty szósty, wersety czternaście do szesnastu, widzimy, jak Judasz przyjmuje zapłatę za zdradzenie Jezusa. Ciekawym szczegółem jest to, że Judasz był jednym z dwunastu wybranych, kimś, kto chodził u boku mistrza, a mimo to wybrał zdradę. Ale czy jego motywacją były jedynie pieniądze, czy kryło się za tym coś głębszego? Gdy Judasz zobaczył konsekwencje swojej zdrady, ogarnęła go głęboka skrucha. W Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty siódmy, wersety trzy do pięciu, czytamy, że Judasz próbował oddać pieniądze, mówiąc, zgrzeszyłem, wydając krew niewinną. Ale gdy zobaczył, że nie zostanie przebaczony przez przywódców religijnych, rzucił srebrniki w świątyni i wyszedł, aby się powiesić. To mocny obraz człowieka, który głęboko się żałował, ale poczuł, że nie ma już dla niego wyjścia. Jednak w Dziejach Apostolskich znajduje się inny opis końca Judasza. W Dziejach Apostolskich, rozdział pierwszy, werset osiemnasty, czytamy, że Judasz kupił pole za pieniądze ze zdrady i upadłszy głową naprzód, jego ciało pękło. Ta wersja rodzi wiele pytań. Czy Judasz się powiesił, jak mówi Ewangelia Mateusza, czy zginął w inny tragiczny sposób? Te rozbieżności skłaniają nas do refleksji nad głębią tej tajemnicy. Jednak niezależnie od dokładnej formy jego śmierci, faktem jest, że Judasz został pochłonięty przez ciężar swojego wyboru. Jego historia to potężne ostrzeżenie o wpływie decyzji, które podejmujemy i konsekwencjach, jakie mogą one przynieść. Żałował, ale jego wina doprowadziła go do rozpaczy, do punktu, w którym uwierzył, że nie ma już dla niego nadziei. Ile razy my sami czujemy się tak w naszym życiu, kiedy wierzymy, że popełniliśmy błąd, którego nie da się naprawić? Zdrada Judasza to nie tylko wydarzenie historyczne, podnosi głębokie pytania dotyczące skruchy, przebaczenia i przeznaczenia. W pierwszym liście Jana, rozdział pierwszy, Werset dziewiąty, Biblia przypomina nam, jeśli wyznajemy nasze grzechy, On jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć grzechy i oczyścić nas od wszelkiej niesprawiedliwości. Ale Judasz, uwięziony w swojej winie, nie dostrzegł tej drogi powrotu. To sprawia, że zastanawiamy się, czy często nie jesteśmy zaślepieni naszymi własnymi błędami, jak Judasz, zapominając, że przebaczenie jest dostępne. Gdy zagłębiamy się w historię Judasza, dostrzegamy, że to coś więcej niż zdrada. To opowieść o ludzkim sercu, wewnętrznych zmaganiach i konsekwencjach naszych czynów. Judasz był blisko prawdy, chodził z prawdą, ale się zagubił. To może przydarzyć się każdemu z nas. Śmierć Judasza niesie głębokie duchowe znaczenie. To nie tylko historia człowieka, który podjął złą decyzję, ale kogoś, kto, widząc skutki swojego wyboru, został pochłonięty przez skruchę. Skrucha Judasza jest wspomniana w Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty siódmy, werset trzeci, gdzie próbuje zwrócić pieniądze i przyznaje, że zgrzeszył, wydając niewinną krew. Jednak największe pytanie brzmi, dlaczego, mimo skruchy, Judasz nie szukał przebaczenia? Los Judasza zmusza nas do refleksji nad potęgą winy. Judasz znalazł się w tak wielkiej rozpaczy, że uwierzył, iż nie ma dla niego powrotu. To rodzi ważną refleksję, dokąd może nas zaprowadzić poczucie winy? Ile razy czujemy się tak winni, że myślimy, iż nie ma już dla nas rozwiązania? Ale Biblia pokazuje nam, że zawsze istnieje droga powrotna, jak widzimy w pierwszym liście Jana, rozdział pierwszy, werset dziewiąty, który mówi, jeśli wyznajemy nasze grzechy, On jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć grzechy i oczyścić nas od wszelkiej niesprawiedliwości. Jednak Judasz nie potrafił dostrzec tej drogi. Jego los uczy nas, że skrucha bez nadziei może prowadzić do zniszczenia. Żałował, ale nie wierzył, że przebaczenie jest dla niego możliwe. Brak tej nadziei oddziela go od innych postaci biblijnych, które również popełniły błędy, jak Piotr, który trzykrotnie zaparł się Jezusa, ale znalazł przebaczenie i odnowę. To skłania nas do zastanowienia się, czy w momentach błędu potrafimy szukać przebaczenia, czy pozwalamy, by ogarnęła nas rozpacz. Kolejnym ważnym duchowym aspektem jest to, że Judasz był tak blisko prawdy, chodził z Jezusem, słyszał Jego nauki, a mimo to zawiódł. To przypomnienie dla nas wszystkich, że bez względu na to, jak blisko jesteśmy czegoś dobrego, jeśli nasze serce nie jest zgodne z prawdą, możemy się zgubić. To wielki paradoks historii Judasza. Chodził z prawdą, ale dokonał wyborów, które go od niej oddaliły. Jego śmierć zaprasza nas również do refleksji nad konsekwencjami naszych wyborów. Każda decyzja, którą podejmujemy, zwłaszcza motywowana chciwością, egoizmem lub strachem, może mieć głęboki wpływ na nasze życie duchowe. Judasz, wydając Jezusa za trzydzieści srebrników, pokazał, jak zły wybór, podjęty z powierzchownych powodów, może prowadzić nas na drogę bez powrotu. To ostrzeżenie dla nas wszystkich, abyśmy ostrożnie podejmowali decyzje. Koniec Judasza uczy nas, że skrucha jest niezbędna, ale musi jej towarzyszyć nadzieja i wiara w przebaczenie.
Kiedy jesteśmy pochłonięci wyłącznie przez poczucie winy, bez wiary, że możemy zostać odkupieni, ciężar ten może nas zniszczyć, tak jak zniszczył Judasza. Miał wyrzuty sumienia, ale nie wierzył w moc łaski, którą Jezus tak często głosił. W ten sposób duchowe znaczenie śmierci Judasza wzywa nas do refleksji nad naszym własnym życiem. Czy jesteśmy gotowi przyznać się do naszych błędów i szukać przebaczenia, czy pozwalamy, by pochłonęła nas wina? Historia Judasza jest zaproszeniem do introspekcji i przemiany, przypominając nam, że zawsze istnieje droga powrotna, o ile mamy wiarę w przebaczenie. Historia Judasza to nie tylko opowieść o zdradzie i śmierci, ale także o kwestiach, z którymi wielu z nas zmaga się na co dzień, poczuciu winy, skrusze i przekonaniu, że nasze błędy są nieodwracalne. Ile razy czuliśmy się jak Judasz, wierząc, że nie ma już dla nas wyjścia z błędów, które popełniliśmy? Wielka lekcja płynąca z tej historii to fakt, że nawet gdy zawodzimy w sposób dramatyczny, zawsze istnieje droga do przebaczenia i odkupienia, jeśli tylko jesteśmy gotowi ją przyjąć. Jednym z głównych przesłań, które Biblia nam przekazuje, jest nauka o Bożym przebaczeniu. W Ewangelii Łukasza, rozdział piętnasty, wersety jedenaście do trzydziestu dwóch, znajduje się słynna przypowieść o synu marnotrawnym, która pokazuje, że nawet gdy odchodzimy daleko i podejmujemy złe decyzje, Ojciec zawsze jest gotów przyjąć nas z powrotem. To, co odróżnia tę historię od historii Judasza, to fakt, że syn, choć zagubiony, powrócił i znalazł przebaczenie. Judasz natomiast nie był w stanie zrobić tego kroku. To skłania nas do refleksji, czy my, gdy upadniemy, jesteśmy gotowi powrócić. Wina, kiedy nie jest leczona, może być niszcząca. Judasz odczuł ból swojego błędu, ale pozwolił, aby ten ból go pochłonął do tego stopnia, że nie dostrzegał możliwości odkupienia. Ile razy pozwalamy, by y wina i skrucha nas paraliżowały, uniemożliwiając nam szukanie łaski i przebaczenia? Historia Judasza to ostrzeżenie, aby nie dać się pokonać tym uczuciom, przypominając, że miłość Boga jest większa niż jakikolwiek błąd. Zdrada Judasza uczy nas również o konsekwencjach naszych wyborów. Judasz podjął decyzję za trzydzieści srebrników, kierowany natychmiastowymi korzyściami, i zapłacił znacznie większą cenę, niż mógł przewidzieć. To przypomina nam, że często możemy dać się zwieść chwilowym zyskom czy korzyściom, nie zastanawiając się nad długoterminowymi konsekwencjami. Musimy być ostrożni przy podejmowaniu decyzji, ponieważ mogą one zdefiniować naszą przyszłość. Z drugiej strony, historia Judasza pokazuje również, jak ważne jest uznanie swoich błędów i dążenie do ich naprawienia. W Księdze Przysłów, rozdział dwudziesty ósmy, werset trzynasty, czytamy: kto ukrywa swoje grzechy, nie zazna szczęścia, lecz kto je wyznaje i porzuca, dostąpi miłosierdzia. Judasz próbował zwrócić pieniądze, ale nie był w stanie pójść dalej i szukać prawdziwego przebaczenia. I to jest jedna z najważniejszych lekcji. Uznanie błędu to tylko pierwszy krok, musimy być gotowi na prawdziwą zmianę. W końcu historia Judasza pokazuje nam, że przebaczenie zawsze jest w zasięgu ręki, ale to od nas zależy, czy je przyjmiemy. Niezależnie od tego, jak poważne są nasze błędy, najważniejsze jest to, jak na nie odpowiadamy.
Jezus w swojej nieskończonej łasce oferuje przebaczenie wszystkim, którzy szukają Go z czystym sercem. Judasz nie potrafił tego dostrzec, ale my możemy uczyć się na jego błędzie i żyć inaczej. Reflektując nad życiem Judasza, jesteśmy zaproszeni do spojrzenia na nasze własne życie. Czy pozwalamy, by y wina nas pochłonęła? Czy jesteśmy gotowi szukać przebaczenia i iść naprzód? Historia Judasza przypomina nam, że zawsze mamy wybór: zostać pochłoniętym przez nasze błędy lub szukać odkupienia, które oferuje Bóg. Historia Judasza Iskarioty brutalnie nas konfrontuje. Przypomina nam, że nawet osoby najbliżej Jezusa mogą upaść, ale również zmusza nas do przemyślenia, co zrobimy, gdy to się stanie. Judasz, zdając sobie sprawę z ogromu swojego błędu, został pochłonięty przez poczucie winy, a jego historia stała się symbolem rozpaczy. Jednak wielką prawdą jest to, że Biblia pokazuje nam inną drogę, drogę skruchy, przebaczenia i odnowy, i to jest wybór, który każdy z nas ma. Ile razy, tak jak Judasz, pozwalamy, by presja, nasze błędy, prowadziły nas do przekonania, że nie ma już powrotu. Ile razy myślimy, że nasze upadki są zbyt wielkie, by mogły zostać wybaczone? Ale prawda, wspaniała prawda, jest taka, że Bóg zawsze oferuje nam drugą szansę. Nieważne, jak poważny był twój błąd, nieważne, jak bardzo się oddaliłeś, przebaczenie jest w zasięgu ręki. I to właśnie daje nam nadzieję, która podnosi nas nawet w najtrudniejszych chwilach. Jezus wiedział, kim był Judasz, wiedział, co zrobi, a mimo to kochał go do końca. To pokazuje głębię Bożej łaski, która jest dostępna dla nas wszystkich, nawet wtedy, gdy czujemy, że zawiedliśmy w sposób nieodwracalny. Judasz miał wyrzuty sumienia, ale brakowało mu jednej rzeczy – wiary w moc przebaczenia. Może tego właśnie potrzebujesz dzisiaj. Nie pozwól, aby rozpacz lub poczucie winy cię pochłonęły. Bóg cię kocha, czeka, aż wrócisz, bez względu na to, co się stało. Historia Judasza to ostrzeżenie, ale jednocześnie potężne przesłanie, że prawdziwa skrucha może nas przywrócić na właściwą drogę. Spójrz na Piotra, który także zaparł się Jezusa, ale znalazł przebaczenie i został przemieniony. Spójrz na syna marnotrawnego, który całkowicie się zagubił, ale został z radością przyjęty z powrotem do domu. To może przydarzyć się także tobie, jeśli zdecydujesz się zwrócić do Boga. Dlatego, jeśli nosisz ciężar winy, skruchy lub błędu, pamiętaj, przebaczenie jest w zasięgu ręki. Nieważne, co zrobiłeś, Bóg jest zawsze gotowy, by przebaczyć i przywrócić cię do łaski. Krzyż Chrystusa jest dowodem na to, że jest nadzieja, nawet na największe błędy. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, to czas na refleksję nad swoim życiem. W jakich obszarach czujesz, że zawiodłeś? Jakie decyzje ciążą na twoim sercu? Nie pozwól, by ból i rozpacz pochłonęły cię, jak to było z Judaszem. Zamiast tego wybierz miłość i przebaczenie Boże. Wierz mi, jest dla ciebie odkupienie. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie znaczenie, jeśli dotknęła twojego serca, zapraszam cię do subskrypcji kanału i aktywowania dzwoneczka.
Będziemy dalej dostarczać treści, które pomogą Ci głębiej zrozumieć Słowo Boże i zastosować jego nauki w codziennym życiu. Co więcej, podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę prawdę. Możesz być światłem, które przyniesie nadzieję i odnowienie innej osobie. Zostaw swój komentarz poniżej, chcę wiedzieć, jak ta wiadomość Cię dotknęła. Razem możemy się rozwijać, uczyć i pomagać sobie nawzajem w dążeniu do przebaczenia i łaski. I pamiętaj, nie ma tak wielkiego błędu, którego Bóg nie mógłby przebaczyć. Jego miłość do ciebie jest większa niż jakakolwiek porażka. Zachowaj tę prawdę w swoim sercu. Jeśli ta wiadomość w jakiś sposób cię poruszyła, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nadal otrzymywać treści takie jak ta. Dzięki temu zawsze będziesz na bieżąco z głębokimi refleksjami nad Biblią i tym, jak mogą one przemienić twoje życie. Skorzystaj z okazji, aby obejrzeć następny film, który YouTube poleca właśnie tobie, został wybrany specjalnie dla ciebie i może dostarczyć jeszcze więcej inspiracji. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę prawdę i zostaw swój komentarz, chcę wiedzieć, jak ta wiadomość cię dotknęła. Do zobaczenia w następnym filmie.